Aplikacja do inspekcji, czyli do przeglądów. Może służyć do inspekcji urządzeń, maszyn, części, elementów, czego tak naprawdę chcemy. Jest bardzo prosta, zarówno w wersji przeglądarkowej, jak i mobilnej. Jak widać, możemy tutaj dodawać sobie poszczególne części, nowe elementy, jeżeli jakieś chcemy sobie dodać. Mamy możliwość dodania zdjęcia. Tutaj się pojawi taki element. No i mamy możliwość wykonywania inspekcji. Inspekcje mogą być zaplanowane lub nie. Bardzo prosto można wyjść, zrobić inspekcję, jesteśmy przy danym urządzeniu, wybrać tak naprawdę to urządzenie i napisać, czy jest ok, czy nie jest nie ok. Jeżeli jest nie ok, to nas poprosi o powód, dlaczego jest nie ok. Można też tutaj dodać sobie zdjęcie, różnego rodzaju elementy, rozbudować to, to narzędzie jak najbardziej o, o inne działania. Nawet z telefonu to się bardzo łatwo robi. Możemy tutaj, jak widać, w telefonie wykorzystać kod Q R, jeżeli jest przypisany do danej części, do danej nazwy, tak, czy też nawet tutaj N F C. Możemy oczywiście tak samo dać tutaj, zostało to wykonane czy nie. I jak widać, nawet to pojawia się to bardzo ładnie, fajnie na kalendarzu. Każdy element jest oznaczony innym, innym kolorem. Widać sobie, kiedy były wykonane te inspekcje. Można robić tutaj, do rozszerzyć pewnego rodzaju statystyki. No, jak bardzo chcemy tutaj sobie zrobić, mówię, plan, e, zrobić sobie przegląd, rozbudować sobie to na przykład o, o części, elementy. Także tutaj bardzo też fajnie widać całą historię danego elementu, jak ona przebiegała. Z tego poziomu też można zrobić inspekcję, więc ta, ta aplikacja jest bardzo prosta i ułatwia pracę zdecydowanie w przypadku, jeżeli chcemy monitorować stan, stan poszczególnych części zużycia, jakkolwiek. Tu jest akurat takie oznaczenie, że jest dobre albo niedobre. Możemy to rozszerzyć na przykład o inne opcje, jakiś procent, suwak, cokolwiek, stan zużycia oceniać, więc mamy dużo tutaj możliwości do rozbudowania. Jeżeli widzisz w firmie oczywiście taką potrzebę, możliwość, chęć rozwinięcia pewnego rodzaju procesów, zautomatyzowanie ich i monitorowanie na bieżąco, to zapraszam Cię właśnie na aplikację Lean, gdzie w prawym górnym rogu masz umów prezentację. Wypełniasz sobie dane, my otrzymujemy oczywiście to zgłoszenie, kontaktujemy się, umawiamy się na dogodny termin na spotkanie. Ty nam opowiesz o swoich problemach, potrzebach, oczekiwaniach, my pokażemy rozwiązania i w taki sposób dopasujemy pewnego rodzaju skuteczne narzędzie. Jak widać, one są już gotowe, przygotowane, można je łatwo w sposób modyfikować, są bardzo elastyczne. Czasem to wystarczy po prostu jeden dzień, żeby mieć to, co się chce. Można to łatwo po prostu wziąć i testować, także jest bardzo fajne spektrum. Jest to od razu dopasowane do wersji mobilnej, więc nic innego jak tylko umówić się na prezentację i porozmawiać o swoich potrzebach.